Yo, siemaneczko, z tej strony Bruno. Znajdujemy się aktualnie w rejonie krakowskiego AWF-u, a przepraszam już, Akademii Kultury Fizycznej, czyli AKF-u. Tutaj można zobaczyć stadion, lecz nie na stadion dzisiaj tu przyjechaliśmy. Odbywają się mianowicie zawody z cyklu Krakowski Cross, a przy nich także Akademickie Mistrzostwa Małopolski w biegach przełajowych i tam dzisiaj wystartuję, reprezentując swój klub uczelniany, czyli AZS UEK Kraków na dystansie 6 km. Nie mam pojęcia, jaka będzie stawka, jakich rywali mogę się spodziewać. Fajnie, jak uda się wywalczyć medal, bo w zeszłym roku miałem srebro, natomiast teraz może być to zupełnie inna sytuacja, mogą być mocniejsi rywale. Ja jestem, myślę, w podobnej formie, jak byłem rok temu w tym okresie, może odrobinkę lepszej nawet. Biegam 6 km, prawdopodobnie będę musiał pobiec w kolcach. Jest to bardzo długi dystans dla mnie jak na bieg w kolcach. Najwięcej przebiegłem dotychczas piątkę, a kolców nie miałem na nogach od dobrych paru miesięcy, więc łydki na pewno mocno oberwą, ale myślę, że taki wariant będzie i tak bezpieczniejszy niż gdybym przebiegł to w butach i gdzieś się poślizgnął albo wykręcił kostkę na nierównej nawierzchni. Teraz mamy godzinę, chwila, zerknę sobie, 9:35. O 10:15 na krótszym dystansie, czyli 3 km, startuje Dominik wraz z Łukaszem, więc trzymamy za nich kciuki. Na pewno wam wrzucę jakieś przebitki i wrażenia chłopaków po biegu. No i życzcie powodzenia całej naszej trójce, zobaczymy, co to będzie. Jazda, odważnie, chłopaki! Nie mieliśmy żadnych konkretnych założeń na te zawody, jak chodzi o start chłopaków. Mieli po prostu polecieć mocno w ramach takiego przetarcia, mocnego treningu w przygotowaniach do maratonu. Z mojej perspektywy oczywiście, gdyż chłopaki oczywiście reprezentowali tutaj uczelnię i mieli jak najlepiej zapunktować dla AZS-u. No i myślę, że całkiem fajnie im się to udało. Zaraz zresztą zobaczycie, na jakich pozycjach ukończyli bieg. Dawaj, Łukasz, do końca, dawaj, dawaj! Do samego końca, dawaj! Super robota!
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you to the
No i ruszył mój bieg, czyli 6 km i jak widać ruszyłem w czołówce, ale czułem od początku, że to nie jest mój dzień, że jestem taki ospały, że nie mam po prostu ochoty się męczyć. No i pewnie po części dlatego zostałem w drugiej grupce i zrobiła nam się dosyć wyraźna luka do czołówki po pierwszej pętli.
Brawo, brawo, piwo! One by one, billion by billion, been holding up Half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Wybiegając na ostatnie okrążenie, urwałem się nieco grupce, z którą trzymałem się wcześniej i znajdowałem się na piątej pozycji ze stratą około 10 sekund do miejsc w okolicy podium. Czy udało mi się dogonić chłopaków, którzy lecieli przede mną? Sprawdźmy.
Whether you're ready or not, time for Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate.
Jak tam?
Za duży odstęp zostawiłem. Może bym łyknął chłopaków, może nie. A tak to brakło parę sekund. Ale przerwę, w sensie odstęp, tak o chyba ponad połowę zmniejszyłem na tej ostatniej pętli.
Walczyłeś, walczyłeś.
No, ale nie chciało mi się totalnie biec. Jeden z tych dni, gdzie po prostu musisz się zmusić do cierpienia. Nogi takie przez pierwszy kilometr były spoko, a potem już takie trochę z waty. Ale lecę się ubrać, żeby się nie rozchorować z powrotem, bo dopiero ozdrowiałem. Ale spoko, piąte miejsce, jest gitara. Może za 2 tygodnie takim tempem dziewiątkę na ampach. <laughs> Byłoby spoko, ale zależy, jaka będzie trasa i w jakim będę stanie po tym biegu, albo moje nogi raczej, czy dobrze zniosły szóstkę prawie w kolcach, czy jednak będę skatowany.
Podsumowanie MM-ów z przełajów. Trasa wymagająca, tak jak to jest standardowo na takich biegach. Dużo błota było. Doping był niesamowity, niosło mnie, nogi po prostu niesamowicie niosły do przodu. Ekipa AZS-u bardzo dopingowała, niesamowicie. Podnosiło to na duchu, kiedy już był kryzys, to dodawało sił. Jestem z siebie zadowolony.
Jakie miejsce?
Dziewiąte, jakby to skrócić, to jestem pierwszy na 5 osób.
Trochę aż nie wiadomo, co dodać do tego, bo czuję się tak samo jak Łukasz. Bez dopingu naszej wspaniałej grupy nie byłbym w tym miejscu, w którym jestem teraz, bo jestem 10. w Małopolsce, byłem zaraz za Łukaszem. Generalnie samopoczucie było mega git, super się czułem i te biegi czy są dla mnie, nie wiem, dużo błota, generalnie duży dyskomfort, ale świetnie się bawiłem i to jest teraz w życiu sportowym najważniejsze, żeby się dobrze bawić, więc było super.
Przenosimy się szybko, niespełna 2 tygodnie w przód. Jedziemy do Łodzi na Akademickie Mistrzostwa Polski w biegach przełajowych, czyli najważniejszy start w tej części sezonu dla mnie, a dla Dominika i Łukasza ostatnie mocne przetarcie na 8 dni przed Cracovia Maratonem.
Siema, jesteśmy w Łodzi, przyjechaliśmy właśnie na Ampy. Start jest jutro, czyli w sobotę 29 marca. Teraz jest godzina 16 i zaraz idziemy zjeść obiad. Potem zrobimy sobie krótki rozruch, jakieś 4-5 km spokojnego biegu i parę rytmów. Kolacja, jakaś integracja, miłe spędzanie czasu. No i jutro o 12:30 lecimy dziewiątkę. No i jeśli będę miał siły i nie będę totalnie sponiewierany, to pobiegnę także w sztafecie 4 razy 1,5 km, gdzie właściwie biegną dwie dziewczyny i dwóch chłopaków. Także taka sztafeta mix. Zobaczymy, jaką formę udało wypracować się przez ostatnie 7 tygodni przygotowań, bo tyle czasu temu zacząłem trenować po przerwie związanej z kontuzją. Jak chodzi o mój aktualny trening, żeby was wprowadzić bardziej w kontekst, to od momentu, kiedy rozpocząłem te przygotowania do sezonu 2025, moje podejście uległo drastycznej zmianie. Nie klasyfikuję bowiem już sam siebie jako wyczynowego sportowca. Biegam 4 razy w tygodniu i traktuję to bardziej jako taki dodatek do życia niż jako główną oś. Wydaje mi się, że jest to całkiem rozsądna zmiana, gdyż pozwala mi to realizować w wolnym czasie inne zajawki. Mam dzięki temu na nie więcej energii, a przy okazji po prostu nie łapię kontuzji, przynajmniej na razie wydaje się, że wszystko wychodzi na prostą. Mój kilometraż w ostatnich tygodniach oscylował w okolicy 40 km. Zaliczyłem też dwa starty. Były to Akademickie Mistrzostwa Małopolski w biegach przełajowych niespełna 2 tygodnie temu. No i po tym starcie jeszcze w poniedziałek 4 dni temu dałem mocną zmianę w sztafecie dla uczelni w biegu kościuszkowskim w Krakowie. No i tam na dystansie około 1400 metrów przytrzymałem tempo 2:54 na kilometr. Traktowałem to jako po prostu takie fajne, szybkościowe przetarcie przed jutrzejszym startem. No i zobaczymy, na co mnie stać. Dobra, lecę się lekko rozpakować, a potem zmykamy na obiad. Yo.
Ale masz pokoik, ty!
Chcesz zaliczkę?
Kurwa.
Ogień! Pod wieczór wybraliśmy się na krótki rozruch składający się z 5 km biegu spokojnego i kilku rytmów. A tutaj macie mały cosplay tego, jak wyglądaliśmy chwilę wcześniej, uciekając 8 kibicom Widzewa.
Siema. Moje nastawienie przedstartowe. Trzeba mocno pobiec, potwierdzić formę przed maratonem, zgrzać Bruna, bo startuje na dłuższy dystans 9 km. Bruno myśli, że mnie zdubluje, ale on nie wie, że jego zawodnik jest w formie. Bruno będzie grzany. Pozdro, do jutra.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better
Zawody rozpoczynały się około 10:30. Część zawodników musiała wybrać się na start wcześniej, gdyż startowali bliżej początku zawodów. Ja wraz z resztą ekipy, która startowała nieco później, dojechaliśmy tak, żeby zdążyć pokibicować startującym wcześniej. Łapcie urywki ze wcześniejszych startów.
off in a while, always down and ready to ride.
There's a beauty in the way you're worn and the sharp.
Start, jak można było się spodziewać, był dosyć mocny, jednak zająłem dobrą pozycję i pierwsze 2 kilometry pokonałem w tempie w okolicach 3:25 na kilometr.
Something real, all that anger so concealed.
Dawaj Bruno, dawaj, dawaj!
Still you're lost in how to feel. Just let me hold.
Dawaj, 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 Rafał, dawaj! Dawaj, Bruno! Dawaj, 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 dawaj!
That's severed
Dawaj, dawaj, dawaj! Lecisz, lecisz! <laughs> Dawaj, dawaj! Dajesz, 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 Dominik, dawaj, dawaj!
Trasa ogólnie była szybka i przyjemna, warunki też sprzyjały, gdyż było ciepło, ale nie za gorąco. Do pokonania na każdym 1,5-kilometrowym okrążeniu mieliśmy jeden podbieg, około 80-metrowy o umiarkowanym nachyleniu, no i zaraz później była nawrotka na samym szczycie i rozpędzaliśmy kopyta z górki.
You stand out now with your imperfections.
Dawaj Bruno, dawaj, dawaj, jazda, jazda!
Oh, it was never meant to fall apart. It was not supposed to cause us harm. But these days, all I do is wonder, is it better now that we could start again? 'Cause in the pain there's something real. All that anger so concealed. Still you're lost in how to feel.
Dawaj Bruno, dawaj, dawaj, jazda, jazda!
Just let me hold.
Dawaj Bruno, jedziesz ostatni, dawaj!
Oh, that's severed wrong. The pieces feel so cold. All the tears won't bring it back to life.
Jezu, umiera. Żyj, Bruno.
A few moments later.
Jazda, Łukasz, pięknie! Jazda, Dominik! Jeszcze jednego, dawaj, dawaj! Kurwa, pobiegłem lepiej niż mogłem.
Jak tam?
Wyprzedziłem wszystkich, co chciałem i jeszcze jednego.
No i bardzo dobrze, to się szanuje.
Liczyłeś, które miejsce tak orientacyjnie, czy ciężko było przez tych dublowanych?
Nie, ciężko.
Ale chyba
Kilka słów do kamery poprosimy.
ciężkie gówno. No. Pierwsza dwójka po 3:25 była. No ale stwierdziłem, że trzeba tak, bo potem to może nie dam, możliwe, że nie dał rady nadrobić, nie? A potem tak koło 3:35 na zegarku pykało. Ostatnia pętla chyba znowu koło 3:25 tempo, więc naprawdę lepiej niż myślałem, że dam radę, szczególnie, że no nie czułem się wybitnie, czułem się tak jak takie 6,5, 7 na 10, więc naprawdę jest bardzo w porządku. Jestem zadowolony i w końcu dałem z siebie praktycznie 100%. No ciężko było tu więcej wyciągnąć, bo na ostatnich zawodach gdzieś tam był zapas cały czas, a tutaj na ostatniej pętli czułem ze dwa razy, jakby mi się już miało dźwignąć do żygania, więc nie wiem, czy zaraz nie będę musiał iść w krzaki.
No i mamy to, moi drodzy, dogrywam się już z Krakowa na spokojnie, kilka dni po ampach. O Boże, co to były za emocje. Finalnie uplasowałem się na 15. miejscu Open, jednak ten wynik zagwarantował mi trzecie miejsce, czyli brązowy medal w typach uczelni społeczno-przyrodniczych. Tak, na ampach jest osobny podział na typy uczelni i tam również prowadzone są dekoracje. No i jakby to nie brzmiało, po moich ponad 10 już latach przygody z bieganiem mam swój pierwszy medal imprezy jakiejkolwiek rangi Mistrzostw Polski. Co prawda, tak jak mówiłem, jest to medal tylko w typach uczelni, jednak na poprzednich trzech zawodach typu AMP byłem dosyć daleko od medalu, nawet w typach uczelni, a teraz zupełnie właściwie niespodziewanie stało się to faktem. Mega radość. Teraz jeszcze pokrótce opowiem, jak wyglądał sam bieg z mojej perspektywy, więc tak. Ruszyłem, myślę, właściwie idealnie, trochę szybciej niż chciałem, ale na przełaju jest to często konieczne, żeby zająć w miarę dobrą pozycję. Tak więc pierwsze 2 kilometry, czyli no niecałe półtorej pętli, pokonałem w tempie 3:25 na kilometr. Po pierwszej z 6 pętli zajmowałem 24 miejsce. No i w późniejszej części biegu oczywiście stawka zwalniała. Biegacze, którzy wystartowali szybciej, tracili siły i mijałem kolejne to osoby. Tutaj wam wrzucę jakby swoją progresję z pętli na pętlę, którą sobie zapisałem na podstawie informacji ze strony Datasport, gdzie zamieszczone były wyniki live, no i też oficjalne później Wyniki końcowe. Więc pomimo tego, że moje tempo od trzeciego kilometra do ósmego kilometra oscylowało raczej w okolicach 3:35, czyli 10 sekund wolniej niż zacząłem pierwszą dwójkę, to i tak pozwoliło mi to stopniowo się przesuwać. I tak naprawdę już po pierwszej pętli chyba żaden biegacz mnie nie wyprzedził, a ja zyskałem właśnie 9 pozycji, także no mega jestem zadowolony z tego, jak udało mi się zrealizować ten bieg pod względem taktycznym. Niemniej jednak pod względem tego, ile z siebie dałem, również wyjechałem się tak, jak to już dawno <laughs> mi się nie udało. No i po prostu na mecie padłem, musiałem chwilę poleżeć. Długo dochodziłem po siebie, a co gorsza, godzinę po tym starcie miałem jeszcze start w sztafecie 4 razy 1,5 kilometra mix. No i tam na szczęście biegłem na ostatniej zmianie, więc miałem troszkę więcej czasu, żeby dojść do siebie, ale jeszcze, no nie wiem, z 15-20 minut przed początkiem z mojej zmiany sztafetowej klęczałem pod barierkami i walczyłem ze sobą, żeby nie zwymiotować. No ale finalnie tam pobiegłem dosyć wolno, no bo chyba dałem 1,5 kilometra tempem około 3:13, czy tam no 1600 metrów. W ogóle ta trasa była trochę zawyżona. To nasza dziewiątka to było tak naprawdę około 9400. No i na sztafecie analogicznie tam prawie 1600 metrów miała ta zmiana. No ale nie ma co się dziwić, że pobiegłem dosyć wolno, jak godzinę wcześniej wyrąbałem się na dosyć długim dla mnie dystansie ponad 9 km. I to w przełaju, gdzie też mięśnie, mam wrażenie, że troszkę bardziej ucierpiały. Szczególnie uda, myślę, że przede wszystkim od zbiegów, które też pokonywałem mocno i po prostu wyciągałem ten krok długi, <laughs> lekkoatletyczny. Jak chodzi natomiast o Dominika i Łukasza, pobiegli, myślę, naprawdę świetnie. Obaj ukończyli bieg w zbliżonym czasie. Łukasz był nieco przed Dominikiem, tam chyba około 20 sekund. Przebiegli to tam 4:0, 4:02 na kilometr odpowiednio, więc jak na tą trasę, jak na to, że no chłopaki jakoś wielkiego doświadczenia w przełajach nie posiadają, myślę, że naprawdę fajny wynik i ostatnie mocne przetarcie przed maratonem. Mam nadzieję, że zregenerują te biegi w liczbie mnogiej, bo też startowali potem w drugim składzie naszej uczelnianej sztafety. Trzymajcie za nich kciuki, ja nagrywam to w czwartek, więc zostały tylko 3 dni do Cracovia Maratonu. Niestety prognozy, jak chodzi o warunki atmosferyczne, są fatalne. Zapowiada się najzimniejszy dzień od chyba dobrych 2 miesięcy. Najlepsze jest to, że w piątek, czyli jutro, jeszcze ma być około 17 stopni i słońce, a w niedzielę rano w porze, o której ma startować maraton, zapowiadany jest przymrozek, także nie wiem, co z tego wyjdzie, <laughs> ale jakby coś, to chłopaki mają przynajmniej solidną wymówkę. I ja jako trener oczywiście też. To chyba tyle ode mnie.
Widzimy się w finałowym epizodzie Projektu Cracovia. Obstawiam, że pojawi się on w przyszłym tygodniu, zależy ile zajmie mi zmontowanie tego materiału. No i do zobaczenia. Yo! Ogromne gratulacje też dla całego AZS-u i jako chłopaki, jako dziewczyny zajęliśmy miejsce na podium w klasyfikacji typów uczelni. No i shoutout dla Kerego za zmontowanie takiej ekipy. Dzięki wam za wszystko, za ten wyjazd, za doping i pozdro.